Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem będziemy niejako kontynuować temat cięć zrobionych przez obecnego, nowego, starego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wczoraj wspomniałem, że uciął tak zwaną pomoc zagraniczną dla krajów, które są biedne. I prezydent Kenii, niedawno świeża wypowiedź, powiedział, że w sumie to dobrze, bo mogą zacząć pracować na swoje z tym, co mają. Oczywiście części się uda, części nie, ale jak liczyli ciągle na pomoc, nigdy nie podjęli pracy nad sobą. Kolejne cięcia, bardzo dobre ze strony nowego prezydenta, uderzają w takie organizacje jak Fundację Batorego, inne takie dziadostwa promujące te całe ideologie, z którymi żeśmy musieli się mierzyć przez ostatnie dziesiątki lat. I tutaj akurat sytuacja, zobaczymy, będzie dokładnie taka sama, jak była po upadku Związku Radzieckiego. O co mi chodzi, już mówię. Lata 60., 70. i 80. to wbrew temu, co nam się wydaje, lata dużej ilości ataków terrorystycznych w zachodniej Europie. Niemcy, Włochy, częściowo Francja. Działały we Włoszech Czerwone Brygady, Rote Armee Fraktion w zachodnich Niemczech i były porwania, zamachy bombowe, strzelaniny. Nawet lata 70. i 80. są nazywane we Włoszech latami ołowiu, bo aż tak się strzelano między sobą. Różne organizacje plus policja z nimi. I widzimy, że te organizacje przestały działać z 90-91 rok z chwilą, kiedy strumyk pieniędzy Związku Radzieckiego się uciął, bo Związek Radziecki się rozleciał i musiał się pozbierać. I to jest jasno widać. Ostatnie resztki, bo już te organizacje albo się rozeszły jak we Włoszech, albo w Niemczech tam paru ideologicznych pajacy z tej Rote Armee Fraktion próbowało jeszcze coś zrobić i policja ostatnich zwyczajnie zwinęła, kiedy przygotowywali jakiś nędzny zamach w 1998 roku. I po wszystkim. Chodzi o to, że nie ma pieniędzy, to nie ma terroryzmu. Nie ma czegoś takiego jak ostatnie pokolenie, czy tam inni pseudoekologowie, gdyż ci ludzie to zwyczajne bojówki obwoźne różnych organizacji typu pan Soros i inni, które robią burdy i terroryzują rządy i społeczeństwa. Oczywiście ktoś powie, no ale pan Soros i inni dalej mają pieniądze. Tak, ale to nie wystarczy. Organizacje mogą działać na takim poziomie, na jakim działały, czy to w przeszłości, którą wspomniałem, czy teraz, kiedy dostają stałą pozycję w budżecie przeznaczoną stale na ich działanie co roku. I wiemy, że wszystkie te LGB i tak dalej to finansowały głównie rządy Belgii, Holandii, częściowo Stanów Zjednoczonych i Kanady. Teraz jak się Stany z tego wycofują i Kanada po zmianie mojego, w cudzysłowie, ulubionego fircyka na innego premiera też się pewnie z tego wycofa, to te organizacje już są skończone. Banki już się wycofały z klimatyzmu. I zaraz zobaczymy właśnie, że ten cały kolorowy, tęczowy terroryzm się zwyczajnie skończy, tak jak skończyły się wybryki Rote Armee Fraktion czy Rose Brigadi. I to tylko tak. Ale zapamiętajmy, jeśli nie ma stałej pozycji w budżecie jakichś krajów przeznaczonych na jakieś organizacje działające, czy to w tym kraju, czy w innym, by go destabilizować i na niego naciskać, te państwa nie będą, przepraszam, te organizacje nie będą w stanie działać cały czas aż tak sprawnie, gdyż na każdą działalność potrzeba pieniędzy, a aktywista nie pracuje. Aktywista jest aktywny, kiedy mu się płaci. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.